Witamy serdecznie w naszym kolejnym odcinku poświęconym grze.
Interstellar Marines.
Tak, Interstellar Marines. Będziemy sprawdzać, co się zmieniło, co zostało dodane.
Bo gra rozwija się, choć rozwija się bardzo powoli.
Nie, znaczy wiesz co, czy rozwija się bardzo powoli, no <clears throat> jednak weź pod uwagę, że nagrywamy te odcinki dosyć często, tak? To już jest trzeci. Coś tam się zmienia. Nie byliśmy zachwyceni ostatnim update'em.
Tak, nie byliśmy, tak. Tam pamiętacie, co było zrobione dużo a propos levelu świątecznego tak naprawdę i nic poza tym.
Gdzie jest ten, ten taki treningowy obszar?
No, na dole, w dół musisz zjechać. Wyżej.
Który to jest?
Ja widziałem go gdzieś tu przed chwilą. Niżej. <laughs> No tam było.
Coop Poster.
Nie widziałeś, to pokazywaliśmy to.
Widziałem, ale to jest świetne za każdym razem. To powinno być w każdej grze.
<laughs>
Nie wiem, jak z tego wyjść. Okej, już wiem. No gdzie... O, sandbox jest.
Sandbox, jest sandbox. Widzisz, jest.
Sandbox, dobra. Zobaczmy.
Zobaczmy, co nowego w sandboxie.
O, nowy, nowy piękny sandbox.
Plotka głosi, że podobno można już kucać. Możesz kucać?
Nie wiem, zaraz zobaczę. O, nie no, sandbox jest tutaj, widać dużo, dużo lepszy niż był. Mamy znowu kolorki tapet. Widać, jakieś cząsteczki się tutaj wczepiają. Broń ma chyba nowy kolorek, teraz jest taka zielonkawa.
Patrz, tam ktoś stał, zobacz, na górze, na górze, zobacz, może spadnie stamtąd. Weź go zdejmij.
Myślisz?
I? No naprawdę mogliby zrobić, żeby spadł.
Ui. No wiesz co, no to fizyka jest tak, że to jest losowe. Może go z tej strony załatwimy, to spadnie.
<laughs>
Mm, nie.
Team kill.
Może z tej? Zobaczmy.
Tu już ci się nie uda go chyba. Co to dobrze? O, nie no.
O!
Props to ten po prostu.
To było fajne. Dobra.
No to jest, dostało gwiazdkę właśnie.
Nie no, jest troszeczkę, jest troszeczkę pozmieniane. Twoje ulubiony, twój ulubiony motyw, czyli strzelanie w lampy, jest niezmieniony.
Ty nie lubisz strzelać w lampy?
Nie. E, dobrze. Można kucać, faktycznie. Można już i kucać, i skakać.
Mm.
Została dodana podobno jakaś nowa mechanika skakania.
Sprawdź, czy to... No. Zależy od ugięcia, stopnia ugięcia kolan. Nasz skok, jego trajektoria.
W sensie, że jest jakiś taki punkt, w którym możemy skoczyć wyżej.
No.
No nie wiem, czy ja widzę jakąś różnicę. Może spróbujmy. Pamiętasz, czym tu się biegała? Czy tu jest jakiś sprint? Jest.
No cóż.
No jak to oceniasz? Chyba nie najgorzej.
Czy wiesz co? Nie wiem, czy to jest potrzebne tak naprawdę w takiej grze.
No, skupili się na tym, pracowali nad tym bardzo długo.
No czekaj, no, no wi- widać, że te skoki są jakby różne. Można skoczyć troszeczkę wyżej. Ale tak czy inaczej, jak tak stoję, to skaczę jakby...
Kucnij za osłoną. Podobno właśnie dali y, osłony. I teraz celując lekko w dół, tak, jak to miało być?
No tutaj trochę, trochę kolizji jest, ale widać, że dobrze, że przynajmniej, że coś z tą bronią się dzieje, jak jest...
No proszę, czyli jednak nie zmarnowali kolejnych. Jak to było?
Aha, zobacz, czyli teraz jest tak, że można się tak jakby wychylać. Tą spacją, którą się skacze, możesz się tak troszeczkę jakby wychylić.
<laughs> Aha.
A różnica pomiędzy normalnym staniem a czymś takim to jest taka.
No dobra, to ma sens. <clears throat> To mi się podoba.
Czy wiesz co, ja nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy to ma sens, szczerze mówiąc.
Tak, odrzucił tą broń, proszę.
Bo nie wiem, czy takie skupianie się na, na jakby takiej mechanice ruchu, no chociaż z drugiej strony może to jest właśnie ta nisza, tak? Że każdy ruch musi być wymierzony precyzyjnie i...
O, jak poprawili teksturki.
No, dodali taki fajny, fajną mapę.
To fajnie jest zrobione.
Aha, czyli to jest... Jeżeli raz wciśniemy, to on od razu kuca, a jeżeli przytrzymamy, to on będzie tak kucał i, i, i wracał potem, jak puścimy. Dobrze, no słuchajcie, no można już skakać i można kucać.
To <laughs> nawet różnie skakać, nie to, że ten skok jest jakiś taki.
Tak, tak, można różnie skakać. Dobra, może wejdziemy w takim razie do rozgrywki, zobaczymy, co się zmieniło w samym gameplayu. Zdaje się, że H U D został też troszeczkę poprawiony. No, całkiem sporo osób gra, zobacz.
Spora baza, rzeczywiście. No, sporo to jest.
No, wejdziemy tutaj może.
Jaki ping był? osiemdziesiąt jeden, tak? No to żeś wybrał mapę czarno-czerwoną.
Nic nie widzę.
Strzelaj do swoich. A ty masz teraz zamkniętą tą maskę, tak?
Tak.
Te punkty, to co to ci daje? To...
Nie no, wolę ją mieć, bo przynajmniej wtedy widzę jakieś znaczniki.
No okej, no troszkę, troszkę się to zmieniło. Te bia- białe punkty to co to może być?
Tak, widać, że nie mam zielonego pojęcia.
Znajdź jakiś taki biały punkt.
Ale o jakich białych punktach ty mówisz?
No o tych krzyżykach białych.
Czerwonych? Tych, tych czerwonych białych punktach mówisz?
Jakich czerwonych białych punktach? One są czerwone?
No te krzyżyki są takie czerwone.
No dobra, no to...
O, czekaj, tam ktoś jest. Chodź tu.
<laughs> Zawsze na headshota idzie.
No, gra się bardziej taktyczna stała.
Powiem ci, że to wygląda trochę, trochę się w to gra jak w grę, no. Czy ten znacznik to znaczy, że tam ktoś umarł, czy że tam ktoś...
Tak, tak, tak. To ja tak już y, myślałem nad tym i tak właśnie <laughs> doszedłem do wniosku, że tak. No, no to teraz tylko... No jak ci się gra?
Nie no, mówię, no to zaczyna przypominać grę trochę. <laughs> Czy na pewno tutaj sporo, sporo daje to oświetlenie, całkiem ciekawie się tak... Być może przez to, że, że jakby sama, sama mechanika jest taka dosyć surowa, to to oświetlenie nabiera takiego głębszego znaczenia dla, dla samej rozgrywki. Jak mam latarkę? Mam latarkę, ale nie wiem, czy chcę jej używać.
No chyba jeszcze mopków żadnych nie ma.
Nie no, to oczywiście jest dalej multiplayer deathmatch chyba, chociaż też były... O, tam ktoś jest. A już chyba umarł. Była też mowa o jakimś trybie domination. Zastanawiam się, o co chodzi z tymi punktami. To chyba coś jest.
Uj.
Nie no, gdzie mój?
No jak, ktoś się kampował tam.
Nie ma kampa. O, ktoś mnie chyba dorwał. No, wygląda całkiem, całkiem ciekawie. Na pewno ciekawiej niż poprzednio. Zobaczmy może jakąś inną mapę.
No wszyscy to kolonii grają.
Eee, Elevation, zobacz.
O, to będzie słabe. Trzeba było wziąć jakąś z efektami pogodowymi.
Dlaczego? Wygląda dosyć podobnie do poprzedniej, tylko mamy troszeczkę inną pogodę. Więcej światła. Spróbujemy wskoczyć po tej skrzynce. Ciągnę kolana i...
No chyba zwariowałeś. Możesz skoczyć na taką jedną czwartą tej skrzynki.
Chyba nie. Generalnie boję się włączyć latarkę, mówiąc szczerze.
No to znaczy, że gra cię wciągnęła.
O, to jest dobre miejsce. Tam ktoś był.
Kamper Maciek właśnie robi to, co...
Co się dzieje? To przed chwilą była dziura. O co chodzi?
<laughs> Tak, to było dość ciekawe.
<laughs> Co się stało? A ja spadłem chyba przez... Nie, no nie, nie spadłem. To jest... Co się stało w ogóle? Nie wiem, może to się przesuwają się jakoś te zasłony.
To by było fajne akurat. No.
Stało.
Zdjąłeś Petera. Sorry, Peter.
O, tam ktoś do mnie strzela. Podły strzelacz, ale już ktoś go zdjął.
No ale obserwuję Maćka i widzę, że się wkręca trochę w tę rozgrywkę.
Nie, no mówię, to zaczyna wyglądać już dużo bardziej jak gra. Oczywiście na razie to nie, nie jest na tyle rozbudowana rzecz, żeby mogła jakoś wciągnąć na dłużej. Dalej nie ma chyba żadnego rozwoju tych postaci, ani żadnego głębszego sensu oprócz strzelania jedną bronią po prostu do ludzi.
No tak.
No ale coś już tutaj jest. Tak mi się wydaje, że to głównie jest chyba jednak ta gra świateł, yy, która jest tutaj naprawdę ciekawa.
Rozumiem, wkręca cię.
Jak stąd wyjść?
To oczywiście ostrzeżenie przed epilepsją, bo ta gra świateł nie może być zdrowa dla wszystkich.
No tak.
Ktoś strzela do ciebie. Zią.
Nie strzela. On mnie nawet nie widzi. Dobra, padł. Dzień dobry.
A ty kamperze.
A nie, to nie ja go zabiłem, wiesz? A tam jest jeszcze koleś. I tam chyba jeszcze jeden będzie.
Jak zwykle dodali cię do drużyny wygrywającej.
No stamtąd wyłażą, kurna, mnożą się jak...
No bo pewnie...
A, tam ktoś stał jeszcze. <laughs> Wlazłem mu prosto na celownik. Nie no, powiem ci, że to jest nawet zabawne.
Pokaż jeszcze jakąś inną mapę.
Czekaj, jeszcze na tej chwilę pogram.
<laughs> Gameplay w wykonaniu Maćka, okej.
Nie no, dobra, widać, że to się rozwija. Dalej nie wiem, o co chodzi z tymi krzyżykami, co one mają tu symbolizować. Może to jest, że tu się pojawi ściana, czy coś. Albo to oznacza właśnie jakieś strefy do tej dominacji. Tak, domination, widzisz, jakiś jest plus jeden, dominating. To oznacza, to oznacza jakieś strefy, które musisz trzymać. Widać, że tu nasi są.
No okej, to rozgryźliśmy ten.
Tam ktoś jest. Strzelają. Aha, jak, jak wciskam guzik, to wychyla się zza zasłony.
Dobra, dostał.
Biedny pan nie opanował tej... Tu jest zaraz za tą tą. No już kamperze, idź stąd.
Dostał.
Dobry.
No przestań, ta gra polega na kampowaniu. Zresztą nie kampuję, tylko trzymam punkt.
Rozumiem. I jak im spadnie do zera, tak? To ty wygrywasz wtedy.
Chyba tak.
No, powiem ci, że nieźle ci idzie.
Tam ktoś strzela. Tam ktoś strzela.
Nie, co, chyba możemy powiedzieć, że jesteśmy mile zaskoczeni, co? Tym, tym update'em.
Tak, no... Wydawało się, że będzie taki mało substancjonalny, ale coś tam jest dodane. No to odkłócanie jednak w sumie trochę zmienia przy takiej rozgrywce. Oż ty draniu. <laughs> Przez dziurkę od klucza.
Ruskina żeś trafił, no to... <laughs> Co no, co on robił?
No chodził, no.
No. Strajfował jak dziki, ale i tak go dopadli, no. <clears throat>
Pytanie, jak długo coś takiego może być zabawne, no. Aj, no nie mogę.
I jak bardzo tak odeszli od y, tych założeń, które sobie...
Czy wiesz co, no to jest jakby na razie cały czas szlifowanie tego... O ty! No popatrz, myślałem, że mnie załatwi. Takie szlifowanie tego elementu yy, walki, no. Wiadomo, że tu... Oj, no. Wyszedłem za skrzynki, zginąłem. E, wiadomo, że tutaj jeszcze mnóstwo rzeczy jest do zrobienia. Znaczy ja podejrzewam, że to się może jednak tak skończyć, że, że po prostu poprzestaną na takiej, na takim shooterze właśnie P V P. Obietnice były dosyć huczne. Jeżeli chodzi o ten, ten aspekt kooperacyjny, przypomnijmy dla tych, którzy nie widzieli wcześniejszych filmów z tej gry, że to, że to głównie miała być jednak kooperacja taka z elementami R P G i, i, i tak dalej, no więc...
I polowanie na kosmitów.
Dobra, myślę, że możemy jeszcze zobaczyć jedną mapkę, jakąś może jaśniejszą nam się uda trafić. Kolony to jest ta ciemna.
Masz Mainline Winter.
Tu?
A nie, tam ze słabym strasznie. Eee, musisz jakiś dobry ping wziąć, wiesz, żeby...
No to tu jest całkiem niezłe.
Gdzie ona jest?
Eee, no tak, tylko że... O, mainline.
Tam masz na górze.
Trzy osoby. Zobaczymy po prostu, jak mapka wygląda i...
Dodali ponoć nowe stany pogodowe i doszlifowali to.
Tak, to widać. Ogólnie nie jest, nie jest jasno. Generalnie wszystko polega na tym, żeby wypatrzyć przeciwnika, zanim on wypatrzy nas. Aha, rozumiem. Te punkty oznaczają, kto trzyma daną strefę. Teraz jest biały, nikt go nie trzyma. Jak tam wejdziemy, powinien się zrobić niebieski, tylko że zniknął. No nic. Hmm, ktoś mi chyba zaszedł od tylca.
Ładnie cię skampił. Tak małą fokę.
Co ty z tymi fokami masz? Foki to są, wiesz, myśliwi.
No nie, nie na, nie na lądzie, jak je biją pałami.
No, mało które zwierzę jest odporne na pałę. Nie wiem, czy to jest dominacja, czy co ja mam tu robić. No, ale zrobiło się jasno. Widać, że jest... O, ty, chamie.
No, a czekał to na ciebie.
Widać, że jest dynamiczny, dynamiczna zmiana tej pogody. To jest akurat bardzo fajne.
No to już było wcześniej, ten poruszający się na nieboskłonie, ten, ten...
No wcześniej to było w tych mapach jakby, wiesz, jak samemu grałeś. Nie wiem, czy to było podczas gry multiplayer, tego nie uświadczyłem.
No chyba nie, faktycznie.
O! Ktoś go chyba zabił. To na pewno nie byłem ja.
W każdym razie to wszystko wygląda cały czas, jakby to był taki obóz szkoleniowy, tak? Dla tych...
Tak, no znaczy taka jest w ogóle konwencja jakby twórców. Oni tak to sobie wymyślili i to jest nawet całkiem fajne. Natomiast w dalszym ciągu, no, czekamy na jakieś konkretniejsze elementy, nie wiem, już może z P V E, Psorekin.
Psorekin, psorekin, no.
Gdzie jest ten Psorekin?
Bo przecież psorekin to było...
No co nie zmienia faktu, że nie jest tak tragicznie, jak się spodziewaliśmy na początku, więc myślę, że, że będziemy śledzić i zdawać wam relacje z tego, jak ta produkcja się rozwija.
Tak, ja jestem mile zaskoczony. Oczywiście.
Także do zobaczenia w następnych odcinkach.